Cześć, ja jestem Max, a w tym odcinku pokażę Wam, jak zaktualizować sterowniki do karty graficznej NVIDIA GeForce. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, co musicie zrobić, to klikacie prawym przyciskiem na wasz pulpit. W przypadku Windows 11 trzeba kliknąć pokaż więcej opcji, a jeśli macie Windows 10, to od razu Wam to wyskoczy. Klikacie panel sterowania NVIDIA. Tutaj wyskoczy Wam taki panel, jakby. Klikacie informacje o systemie i powinno Wam wyskoczyć takie małe okno, gdzie macie napisaną wersję sterownika i tak dalej. Kolejna rzecz to zainstalowanie sterowników, gdzie wchodzimy najlepiej na stronę producenta, czyli nvidia.com w moim przypadku. Klikamy zakładkę sterowniki, wybieramy tutaj wszystkie sterowniki, ja mam od razu wybrane, oraz wybieramy system. Szukaj. I klikacie ściągnij. Ja nie będę ściągał, bo mam aktualną wersję sterowników. Nie zapytacie się, Max, a co jeśli nie pamiętam, jaką mam kartę graficzną? No to mam na to sposób. Klikacie w logo Windowsa tutaj na pasku, wpisujecie menedżer urządzeń, klikacie, zakładka karty graficzne i NVIDIA GeForce RTX 3070 w moim przypadku. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!